Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem w mieszkaniu Iwony i Darka e, i chciałabym Wam dzisiaj pokazać film, e, w którym przedstawię choinki moich przyjaciół. E, ja myślałam już, że mi odpuścicie ten film, ale jednak pamiętaliście, że kiedyś powiedziałam, że będę chciała Wam pokazać choinki moich przyjaciół. No i oczywiście w komentarzach Wy po prostu chcecie wyegzekwować ode mnie słowo i słusznie, słusznie, jak to mówią, słowo się rzekło, kobyłka u płotu. Posłuchajcie, dzisiaj jesteśmy, tak jak wspominałam, w mieszkaniu Iwony i Darka. Gospodarzy nie ma, dlatego że wyjechali na Sylwestra i bardzo dobrze, niech korzystają, wyjechali tam do rodziny, ale to nie jest istotne. W każdym razie my oczywiście za ich zgodą buszujemy po ich mieszkaniu i muszę Wam powiedzieć, że ja osobiście bardzo dobrze czuję się tutaj we wnętrzu Iwony. Ona ma bardzo ładnie zrobione to wnętrze, jasne. W ogóle te, bo, bo to jest domek jednorodzinny, uwielbiam to miejsce na poddaszu, gdzie są te okna połaciowe również, za chwilę tam zobaczycie, dlatego że okna połaciowe też dają takie inne światło. Ale dzisiaj nie będziemy o tym mówić, natomiast będę chciała Wam pokazać Iwonki i Darka choinkę, no i oczywiście tutaj parę elementów dekoracyjnych, które mnie urzekły bardzo i tak jak Wam wspominałam, bardzo lubię to wnętrze. Będziemy również oglądali choinkę innych osób, także zapraszam Was bardzo serdecznie na film. Ci, co oglądają mój kanał, to y, pamiętają ten kominek u Iwony. To jest portal kominkowy. Y, bardzo ładnie wygląda. Uwielbiam ten portal i po prostu gdybym miała miejsce, to to jest rzecz, którą bym y, na pewno sobie kupiła. Na tym portalu y, Iwonka trzyma kwiaty, dlatego że tutaj jest okno. No i tutaj ma piękną tą dekorację. Widzicie? Pięknie to się mieni. Ona, ta dekoracja jest na baterię, ja w tej chwili włączyłam i wtedy zobaczcie te złote opiłki, to wszystko tak pięknie krąży. Bardzo ładnie to wygląda, jak jest ciemno. No i tutaj stoją u Iwonki dwa cyprysiki. No, pewnie nie powinnam tego robić, ale i tak Iwonka się z tym spotka, ponieważ tutaj jest grzejnik. Ten grzejnik w tej chwili mocno grzeje, a tak jak wspomniałam, gospodarzy nie ma i już, już tutaj ten cyprysik trochę wysechł i myślę, że nie będzie do uratowania, ale oczywiście ja zanim wyjdę, to podleję te cyprysiki, dlatego że jeżeli no, gospodarze przyjadą, to może być już za, za późno. Pamiętacie te filmy, gdzie ja Wam opowiadałam o to, jak należy pielęgnować cyprysiki. Natomiast te gwiazdy u Iwony bardzo dobrze Rozwijają się, bo to są gwiazdy, które już mają dwa lata. Teraz im trzeci rok chyba idzie, ale dokładnie tego nie wiem, więc nie będę może się wypowiadać. Zobaczcie, jaki piękny krasnal. No i taki ptaszek. No my mamy to samo miejsce, kupujemy w Family and Home. Iwonka również kupiła ten portal w tym sklepie. Także bardzo ładne, ładny ten portal jest i ładna ten karczoch czy szyszka, to już tam dokładnie nie wiem. Zwróćcie uwagę też na ten pojemnik na ciasteczka. No mnie urzekł bardzo, bo jest bardzo ładnym elementem i zobaczcie, otwieracie, a tutaj są pierniki. Super to wygląda. Taki fajny pojemnik, naprawdę bardzo elegancki, bardzo świąteczny i taki spektakularny, no i pojemny, więc możemy dosyć dużo ciastek tutaj dać. Iwonka ma tutaj osobną taką część wypoczynkową, a w drugiej części jest część jadalniana i pomiędzy tymi dwoma pokojami ma ubraną piękną choinkę. Wygląda bardzo ładnie. To jest żywa choinka. Jeszcze tak jak u mnie są prezenty, które jeszcze osoby nie odebrały, bliskie. I zobaczcie, ma piękny zrobiony łańcuch z kolei ze wstążki takiej szerokiej, gwiazdy. Przepięknie to wygląda. No, żywe choinki zawsze wyglądają pięknie.
Why do you stick around? You know I never make you proud, but here you are, holding my head up. Mm. When I see you cry, I think of leaving it behind, but in my mind, I know you won't let it fly. Yeah. Darling, you've got so much patience with me. Even when we disagree, you never leave. Darling, you've got so much patience with me. I hope to share the grace you glean. Watching every love and movie scene, I knew my Of how rare this connection can be nurturing. Yeah. Darling, you've got so much patience with me. Even when we disagree, you never leave. Darling, you've got so much patience with me. I hope to share the grace you glean. Never used to shed a tear watching those scenes in the movies when one lover's end was near. But now I'm a weeping willow, connecting with all their woes, knowing we have a love that's deeper than those. Yeah. Darling, you've got so much patience with me. Even when we disagree, you never leave. Darling, you've got so much patience with me. I hope to share the grace you glean. Grace you glean. Grace you glean. Grace you glean.
Jesteśmy w tej chwili u Marioli i Mariana. Cześć, cześć. <laughs> I tutaj chcę Wam pokazać właśnie, jak piękną mają choinkę ubraną, bardzo ładną. I Mariola tutaj zbiera przepiękne figurki, które za chwilę nam powie po prostu coś o tej swojej kolekcji.
No tak, jak zwróciłaś i zauważyłaś, moja choinka jest kolorowa. W tym roku jest właśnie na kolorowo, ale zmierzam do tego, że w ubiegłym roku, jak wszystko będzie dobrze, chcę zmienić łańcuch, tak? Chcę zrobić ją bardziej na złoto. Oczywiście te bombki, y, które wiszą, malowane, zostaną, ale więcej pójdę w, w złoto, tak?
No i tutaj chciałaś dowiedzieć się, żebym cokolwiek powiedziała na temat moich ulubionych figurek. Tak, to są moje ulubione figurki. Część figurek mam od mojej, no mogę powiedzieć, serdecznej przyjaciółki Marzenki. Odkupiłam od niej. Część już pobiłam, wiadomo, przy myciu jak to bywa. Część jeszcze, yy, małą część mam w kredensie, w stołowym pokoju, tak?
Mhm. To tam pójdziemy i pokażesz tam później.
Yy, tak, a jeszcze tutaj yy, yy, chciałabym powiedzieć, że yy, tutaj nie wszystko mam yy, z figurek takich yy, naszych, czy tam yy, innych, tak?
No. Mhm, mhm.
Tutaj mam taką fajną, bardzo ładną cukiernicę, tak?
Piękna jest ta cukiernica. To taka bombonierka.
Na cukiereczki, bomboniera, dokładnie, tak?
Piękna.
Tutaj mam taki prezent, dostałam od znajomych z Niemiec. To jest figurka, taka świnka, taki pojemnik z dzieciaczkami z Japonii.
A pokaż, pokaż jak to się... To taki duży pojemnik.
Tak, to jest taki duży, ona jest bardzo ładna, bardzo mi się podobała, wręcz dos- więc dostałam ją w prezencie.
Aha, bardzo fajna, fajna.
Tak, tutaj też mam jeszcze jeden prezent, który dostałam od bardzo fajnego pana.
Ale to piękne jest. A postaw tu bliżej lampy, bliżej, bo jest lepiej, o tak, jest lepiej doświetlony.
On jest, on był Żydem, tak? Tak, i ten prezent dostałam od niego, przywiózł mi z Izraela.
Przepiękne to jest.
Tak, tak.
W ogóle te dziewczyny takie z parasolami.
Dał mi, on wie, że ja lubię takie cacka, takie figurki, taką porcelankę, więc dał mi, tak skromnie mówi, ale w prezencie, tak?
No to, no, to takie bardzo miłe jest, nie?
Mhm, bardzo miłe, bardzo to lubię, to już u mnie kilka lat stoi i dbam o to po prostu, bo lubię, tak?
Tak.
No.
Hmm?
I tutaj mam właśnie pozostałą część figurek, ale to już tylko część jest, bo dużą część pobiłam y, przy myciu. No ale ile jest, tyle jest.
No to za, za często myjesz.
Za często myję, tak, tak.
<laughs> No. Bardzo ładnie wyglądają.
No, lubię je bardzo, jest, no naprawdę bardzo je lubię.
No i właśnie fajne jest też to y, eksponowanie tych takich figurek, żeby to y, ładnie wyglądało po prostu, nie?
No. Tak, dokładnie. No, pracy przy tym jest, bo później wiesz, jak jest czyszczenie czy coś, no to troszeczkę pracy przy tym jest. Ale ja nie pracuję, emerytka, więc mogę sobie pozwolić, dokładnie, tak.
Możesz sobie zajmować się pasjami swoimi. Tak jest. Pięknego masz tu też konia na tej komorze.
Ze skóry, tak. A nie wiem skąd ten koń, nie przypominam sobie, ale też stoi kilka lat, tylko go czyszczę, no kupę lat ma, przywiozłam je z Niemiec, yy, kupiłam gdzieś, nie pamiętam, bo tych luster to kilka sztuk było, ale bardzo mi się podoba akurat na tej ścianie i jakieś światełka, jakieś coś.
Ale ładne, ładne. Też już wiadomo. Cudnie.
Wydaje mi się, że, że wygląda fajnie.
Bardzo ładne. Piękne to lustro jest.
No.
Jesteśmy u Miry i chciałabym Wam pokazać, jak piękne dekoracje ma Mira i jak piękną ma choinkę. Choinka jest złota. O, Misia już podbiegła do choinki. Tak. A co ty masz w ręku, Misiu?
Lala.
Lale masz. No, jaka duża choinka, a Misia jaka mała. <laughs> <laughs> Jesteśmy u Miry w domu i dzieciaczki, tutaj jest Misia i Mikołaj. Jest, Mikołaj się bawi w tej chwili w szpiega, dlatego występuje w okularach.
Nie bawię się, tylko mam okulary.
Okulary masz, szpiega, okej, dobrze.
A ja nie.
A ty nie. Dobrze, posłuchajcie, a pokażcie tutaj cioci, jak macie piękną szopkę zrobić. To nie jest szopka, to jest miasteczko świąteczne, a tu jest tak, tu jest, tu jest szopka, tak.
O, właśnie widzę. Właśnie widzę szopkę. <laughs>
I piękne macie miasteczko.
Teraz widzę babcię i choinkę.
I teraz by bawiliście się, wybudowaliście razem z babcią tą szopkę, to miasteczko, tak? Oj.
No to już było dawno.
Mm, tak?
Tak, przed świętami, a już jest świąteczne. Tak. Kamień, kamień, nożyce. Tak. Już się mnie ubiera.
To lustro jest bardzo ładne, ono ma dwieście lat, kryształowe i to jest prawdziwe srebro. Przepiękne to lustro jest.
Dasz mi miseczkę jakoś.
Piękne. Ja. To lustro, to lustro jest też stare, też bardzo ładne, takie ma cięcia. To jest takie kryształowe, pięknie cięte lustro.
No to ja bardzo lubię, jak jest oświetlone okno, więc zrobiłam tutaj gwiazdki, gwie, dużą gwiazdę, jako że mam bardzo dużo zielistek. Ta zielistka była całe lato na dworze, w takiej klatce. Nie wiem, jak ją wyjmę, bo ma bardzo malusieńki tu otwór do wyjmowania, ale jest cała oświetlona, w ogrodzie też była oświetlona. No i pod tą zielistkę tak dałam resztę. Tutaj te dwa postumenty kupiłam na starociach, tą doniczkę również, żeby podwyższyć to trosz, troszeczkę te dekoracje na oknie. No to jest malutka choineczka z taką też z lwem doniczką, osłonką. Ta osłonka też jest bardzo stara. No i u mnie oczywiście jest nadmiar zielistek, dlatego że serce mnie boli, żebym jakąkolwiek mogła wyrzucić. Więc jak coś robię i mi odpadnie, więc natychmiast ją ukorzeniam. I tu właśnie są takie, o, do ukorzenienia jeszcze z gwiazdką. Będą żyły i będą nowe nasadzone. I porozdam po znajomych. Niech się cieszą.
Tak, dla mnie.
<laughs> Tak dla ciebie też. I wszystkim w prezentach zawsze, zawsze mają ode mnie zielistki różne.
Tak.
No a to jest, a to jest hoja, którą dostałam od Wandzi.
Przepięknie.
No jakoś żyje. To była taka biedna hoja Bella.
Hoja Bella. Hoja Bella.
No i czekam, że może wiosną zakwitnie. Nie wiem, na razie jeszcze nie ma się do kwitnienia, <laughs> więc nie wiem.
No, no. No ale, ale zobaczymy, nie?
O,
Jak ona ten.
no zobaczymy.
Pięknie to okno wygląda. Bardzo ładnie.
No robi nam taki nastrój świąteczny w kuchni.
Ale nie, te.
Jesteśmy w tej chwili u Weroniki. Weronika prowadzi kanał na YouTube Nika i jej triki. Ja Wam zresztą y, rzucę linka pod tym filmem. No i jeżeli macie ochotę, to zapraszam do tego, żebyście wpadli do niej na kanał, obejrzeli kilka filmów. No i oczywiście zasubskrybujcie jej kanał, dlatego że warto wspierać młodych ludzi w rozwoju. A naprawdę fajnie prowadzi ten kanał, także zachęcam serdecznie.
Why do you stick around? You know I never make you proud, but here you are, holding my head up. Mm. When I see you cry, I think of leaving it behind, but in my mind, I know you won't let it fly. Yeah. Darling, you've got so much patience with me. Even when we disagree, you never leave. Darling, you've got so much patience with me. I hope to share the grace you glean. Watching every love and movie scene, I'm reminded of how rare this connection can be. Nurturing. Yeah. Darling, you've got so much patience with me. Even when we disagree, you never leave. Darling, you've got so much patience with me. I hope to share the grace you glean.
Never used to shed a tear, watching those scenes in the movies when one lover's end was near. But now I'm a weeping willow, connecting with all their woes, knowing we have a love that's deeper than those, yeah. Darling, you've got so much patience with me. Even when we disagree, you never leave. Darling, you've got so much patience with me. I hope to share the grace you glean, grace you gleam, grace you gleam, grace you gleam.
Mam nadzieję, że podobał Wam się taki film i że podobały Wam się również choinki moich przyjaciół. Sami widzieliście, że te choinki są różne, ale każda jest wyjątkowo piękna. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. No i oczywiście ci, którzy jeszcze nie, subskry- nie subskrybują mojego kanału, no to bardzo zachęcam do tego, żeby wcisnęli przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!